<clears throat> Lectio nona accusativus cum infinitivo, czyli biernik z bezokolicznikiem, w skrócie A C I. Jest to taka konstrukcja, w której, albo jeszcze inaczej, yy, od początku i tak starając się to wyjaśnić najbardziej jak to możliwe dla kogoś, kto w życiu nie słyszał o czymś, co jest no, dość skomplikowane, jakby nie patrzeć. Chodzi o to, że po polsku i po łacinie zresztą też, a może przede wszystkim po łacinie, yy, są czasowniki wymagające dopełnienia w bierniku. No, widzieć kogo co, słyszeć kogo co i tak dalej. Na przykład słyszę yy, chłopca, słyszę samolot, widzę drzewo i, i tak dalej. Yy, natomiast kiedy już to, co słyszę, wykonuje pewną czynność, na przykład słyszę, że chłopiec czyta, to tam już nie ma żadnego biernika, tylko jest zdanie złożone podrzędnie. A po łacinie nie będzie zdania złożonego podrzędnie ani żadnego przecinka, tylko dalej będzie biernik. A czynność, którą będzie yy, osoba podana w bierniku wykonywała, będzie oddana za pomocą bezokolicznika. I najpierw lista niektórych czasowników, których użycie powoduje, że to, co właśnie odczuwamy, bo to generalnie są yy, czasowniki oznaczające pewne postrzeganie świata, yy, że to, co będziemy postrzegać, yy, będzie, będzie w bierniku. Także czasowniki te to scire, czyli wiedzieć, putare, czyli sądzić, judicare, czyli sądzić, uważać, yy, videre, widzieć, yy, conspicere, zauważać, audire, słyszeć, dicere, mówić, iubere, nakazywać, vetare, zabraniać, yy, sinere, pozwalać, cupere, pragnąć, optare, życzyć, gaudere, cieszyć się i dolere, boleć. Yy, Kiedy użyjemy któregoś z tych czasowników, to osoba, którą, której dotyczy ten czasownik, ale nie ta, która go wypowiada, bo ta, która to wypowiada, to podmiot i to jestem ja, ty i tak dalej, będzie podana w bierniku, natomiast czynność, którą ta osoba będzie wykonywać, będzie oddana nie za pomocą odmienionego czasownika, a za pomocą bezokolicznika. No, teoretycznie to to może brzmieć trochę dziko, ale teraz spójrzmy na to praktycznie. Weźmy sobie zdanie puer legit, czyli chłopiec czyta. A teraz Ja wchodzę sobie do miejsca, gdzie ten chłopiec czyta i widzę, że chłopiec czyta. I po łacinie powiem to tak. Puerum legere video. Jak widać, nie ma że, nie ma przecinka. Jest to skonstruowane inaczej. Dokładnie tak jak mówiłem. Puerum legere video. Widzę chłopca, widzę czytanie, bo bezokolicznik po łacinie wcale nie jest tylko bezokolicznikiem, ale o tym kiedy indziej. Widzę chłopca, czytanie, ale tego tak na polski nie przetłumaczymy, bo to jest bez sensu i na dodatek niepoprawnie, bo zdaje się sugerować użycie dopełniacza, ponieważ to jest niby jego czytanie i tak dalej, no, wychodzi straszna sieka. Tłumaczymy to na polski zawsze przez że i zdanie podrzędne. Można też przetłumaczyć, że widzę chłopca czytającego, co w sumie jest nawet bliższe prawdy, ale też, znaczy bliższe oryginałowi, ale, ale nie do końca. Yy... I to generalnie jest łatwe, trzeba się tego nauczyć na pamięć tej listy, którą przedstawiłem, oraz tych zwrotów, o których mówiłem, yy, znaczy zwrotów, tej konstrukcji, o której tutaj mówiłem. Yy, za chwilę podam kilka przykładów, tylko przedtem jeszcze jedna rzecz. Wspominałem o orzeczeniu imiennym, które uzgadniamy z podmiotem, czyli że najczęściej jest po łacinie w mianowniku. No tak, tylko że problem polega na tym, że w A C I ten ktoś, kto wykonuje czynność, która jest podana w bezokoliczniku, też jest w pewien sposób podmiotem. Znaczy nie jest nim, bo to nie jest zdanie, ale jednak jest, bo wykonuje jakąś czynność, czyli no, nazwijmy go pseudopodmiotem. I kiedy chcemy do tego czegoś dodać orzeczenie imienne, no to musimy również podać je w bierniku. I może znowu przykład, bo to takie teoretyczne gadanie może niektórych przerażać. Yy, wspominałem kiedyś o takim zdaniu przy okazji właśnie podmiotu yy, orzeczenia imiennego, jak Titus Faber est. I to było, yy, to oznaczało Tytus jest kowalem. No a teraz ja wiem, że Tytus jest kowalem i powiem to w ten sposób. Titum fabrum esse scio. Wiem, że Tytus jest kowalem. A zatem odnośnie tej konstrukcji trzeba zapamiętać czasowniki, to jak się ją tworzy, bo to jest całkiem oczywiste, oraz to, że orzeczenie imienne, jeśli występuje, występowało w zdaniu, które przetworzyliśmy na A C I, to znaczy ktoś zauważył, że ktoś to robi i zdanie z niezależnego stało się elementem konstrukcji, wówczas orzeczenie imienne musi zostać zmienione z mianownika na biernik, bo musi być po łacinie zawsze uzgodniony z podmiotem. No i to tyle gadania teoretycznego, teraz kilka innych przykładów.
No, takich banalnych niektórych, jak na przykład te stultum esse audio, czyli słyszę, że jesteś głupi, bez urazy i to nikogo chyba nie dotyka personalnie. Yy, albo Poloniam patriam swam esse dicunt, czyli mówią, że Polska jest ich ojczyzną. Yy, no i to chyba wszystko na dzisiaj. Jeśli ktoś nie zrozumiał, to proponuję słuchać tak długo, aż się zrozumie. A jeszcze lepszym patentem są oczywiście ćwiczenia, dlatego proponuję sobie dla zabawy uzależnić od audire, czyli słyszeć następujące dwa zdania. Yy, Puella puer que legunt, czyli dziewczyna i chłopiec yy, czytają. Yy, co to jest to que na końcu? No to jest i. Po łacinie mamy dwa rodzaje i. Jest et, które wrzucamy między te rzeczy, które łączymy, oraz jest que, które dopisuje się do ostatniego y, członu tych wszystkich słów, które łączymy. Y, oraz drugie zdanie magister discipulos docet, czyli y, nauczyciel uczy uczniów. Y, także proponuję to uzależnić od, od audire odmienionego przez wszystkie y, osoby i liczby czasu teraźniejszego. No i to powinno znacząco ułatwić sprawę. Także audire będzie musiało być odmienione, puer i puella yy, oraz magister umieszczone, znaczy odmienione w bierniku, a to, yy, co yy, oni robią w bezokoliczniku. No i jeszcze jedna drobna uwaga. Discipulos to biernik od discipulus, liczby, biernik liczby mnogiej od discipulus. Czyli po stworzeniu tej konstrukcji może wyniknąć dosyć dziwna sytuacja, która będzie, albo dobrze, niech wyniknie, może ktoś się domyśli, co to za dziwna sytuacja, jeśli uważał, i potem przedstawi swoje zażalenie. No to by było na tyle. Miłej zabawy i mam nadzieję, że wszystkie następne lekcje, tak to nazwijmy, będą już łatwiejsze. Valete.